Cześć, cześć kochani! Witam Was dzisiaj w wyjątkowym dla mnie filmie, ponieważ oto eureka! Nastał ten dzień, że moja córka w końcu na moim kanale, słuchajcie, w jednym filmie i w bonusie Paweł, słuchajcie, Paweł P42, także słuchajcie, no coś wspaniałego. I postanowiliśmy akurat na mój kanał nagrać dla Was selfie tag. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
Ja również.
Tak.
Ale ponieważ, słuchajcie, jest aż 10 pytań, to zrobimy coś takiego, że będziemy dla siebie losować po pytaniu i odpowiadać po prostu pojedynczo. To ja się trochę teraz porządzę. <laughs> Czy ja jako gospodarz mogę wylosować pierwsze pytanie?
Dobrze. Skoro się rządzisz, to nas nie pytaj, tylko losuj.
<laughs> No i dla Pawła, jako dla gościa.
<laughs>
Dobrze.
Dobra,
Ja
Paweł,
słuchajcie.
pierwszy. Ja to
przygotuj się.
Tam, werble, tam, tam.
odpowiadam. Dobra.
Arara.
Dobra, pierwsze pytanie.
<laughs> Paweł, czytam. Ale masz fajne pytanie. To jest w ogóle 9. pytanie z całego cyklu. Paweł, nie możesz żyć bez...
Czy to będzie takie oczywiste, jeżeli odpowiem, że nie mogę żyć bez książek?
<laughs> Jest! No, poprawnie.
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. No chyba jakby wyjaśnienia tutaj nie trzeba, jakby biorąc pod uwagę, co nagrywamy, co nasza trójka nagrywa na YouTubie, prawda? Więc tak, bez książek nie dałoby się. Nic nie zastąpi.
Nie dało się. Ale patrz, jakie poprawnie polityczne <laughs> normalnie odpowiedzi.
Każdy z nas odpowiedziałby tak
A tak mi przyszło do
O,
samo.
głowy.
tak, no i to, ale wiecie, o właśnie, to jest najfajniejsze, że my wszyscy byśmy tak odpowiedzieli.
<laughs> No. No.
To jest właśnie ciekawe. No to teraz Paweł losuje dla Mai.
Co nas łączy, co nas dzieli, dzisiaj się dowiemy. Dobra.
Maju.
Dam, da, dam, da, dam.
Dobra, to mi się tutaj...
Jestem gotowa na to pytanie.
Czy... O, okej. Maju.
Maju, to ja.
O. <laughs> Myślisz, jakim zwierzęciem mogłabyś być w swoim poprzednim wcieleniu?
W moim poprzednim wcieleniu ja jakbym miała wybrać... Wiem, że teraz powinnam zażartować, hehe, leniwcem byłam. <laughs> Ale nie. Ja uważam, że jeżeli miałabym być rzeczywiście zwierzątkiem, to byłam wróbelkiem. Małym, latającym
Wróbelkiem?
O.
stworzonkiem.
Uuu. A wiesz, że ja myślałam, że ty powiesz, że chciałabyś być kotem?
Kotem. Też o tym pomyślałem.
Kocham koty, ale
Jejku, nie znam własnego dziecka.
nie przesadzajmy. Wróbelki to jest to. Znaczy ja jestem ogólnie zainspirowana ideą bycia ptakiem po My Lady Jane.
<laughs> Tak.
Ale pustułką być bym nie mogła, więc myślę, że wróbelek by do mnie pasował.
Jeszcze nie czytałam. To teraz kto? Kto komu? Ty mi, ty mi.
Ja tobie?
Jejku, moje pierwsze pytanie, dawaj.
Dobrze. Twoje pierwsze pytanie zadane przez twoją pierwszą córkę.
<laughs> Jedyną.
Okej. Pytanie numer 10. Jakbyś mogła mieć jedną supermoc w swoim życiu, to jaka by to była?
Jedna supermoc. Jedna?
Jedna.
No póki co nie mamy żadnej, więc jakby...
No wiecie co?
<laughs>
Ale to jest bardzo trudne pytanie, bo ja bym tak, wiecie, ja wam mogę tu zacząć wymieniać. Ale dobra, gdybym miała jedną super moc, To chciałabym mieć moc leczenia.
O,
Uzdrawiania,
O!
jaka ty jesteś dobroduszna i
uzdrawiania.
No.
miła.
Tak, no ale no wiesz co?
Ja bym powiedziała, że
Ale wszystko, zwierzątka,
Jakieś latanie, latanie, właśnie.
teleportacja.
ludzi, po prostu nie. Ja bym chciała mieć moc uzdrawiania.
Cieszę się. To bardzo dobrze o tobie świadczy.
Teraz ja losuję. Dla
Tak, losuj.
Tak.
Pawła, dla Pawła, dla Pawła.
Losuj.
Jakiś, no wylosuj się jakieś takie chandlerskie, fajne pytanie, no. Bo takie miał proste pierwsze. A ja chciałam, tak chciałam wylosować to pytanie. Paweł.
Słucham.
Drugie generalnie na liście. Gdybyś mógł odwiedzić jakiekolwiek miejsce na ziemi, to gdzie byś pojechał i dlaczego właśnie tam?
Ja już mam gotową odpowiedź,
Ale słuchamy.
Tak.
ponieważ no zawsze moim największym marzeniem było Angkor Wat, ale jakby kto ogląda, ten wie.
<laughs> O Jezu.
W sensie mnie. A no teraz na drugim miejscu, czyli teraz wskoczyło na pierwsze, to są oczywiście Indie.
O.
No jako kraj, jako miejsce, no Taj Mahal. Pozdrawiam tutaj wspólnie nam znaną Klarę.
Klarę.
Wybieramy się tam, miejmy nadzieję razem.
Mamo, pomachaj do Klary.
Po prostu, no wymarzone miejsce, zdecydowanie teraz numer 1.
I ta kultura cała w Indiach.
Tak, tak.
To teraz kto komu?
Jola. Paweł mi losuje.
A.
Losuję ci, Maja, losuję.
Dobrze.
Uwaga. Mam pytanie.
Jestem gotowa.
To jest pytanie numer 4.
Okej.
Mhm.
Jaką jedną poradę, w sensie dziwnie sformułowane, inaczej. Daj jedną poradę dla młodzieży i wyjaśnij skąd taka, a nie inna, bo było dziwnie sformułowane pytanie.
No dobrze. Ja, jakbym miała dać porady dla młodzieży, to poradziłabym młodzieży, żeby rozwijała swoje pasje we własnym zakresie, a nie do końca chwaliła się tymi pasjami wśród towarzystwa, w którym żyje. A wiecie dlaczego?
<laughs> Ojej, dobra, zrozumiałem już, o co chodzi.
Bo bardzo często jest tak, że na przykład, tak jak to było w moim przypadku, że ja chciałam sobie nagrywać na YouTubie od bardzo, bardzo dawna i pierwsze jakby moje próby były, kiedy ja byłam w gimnazjum i ludzie w gimnazjum nie reagowali na to dobrze i przez to mnie bardzo zniechęcili, a uważam, że jakbym nie przestała, to dzisiaj mogłoby to wyglądać o wiele, o wiele inaczej. Także no po prostu róbcie to, co lubicie i niekoniecznie się tym chwalcie. To nie jest najlepsza rada, jaką mogę udzielić, ale jest prawdziwa.
<laughs> Jest z życia wzięta. Potwierdzam, tak było.
Także dziękuję za miskę.
Przekazuję miskę.
Pytanie numer 6. Ja pytam ciebie.
A, dla mnie pytanie.
Gdybyś mogła cofać się w czasie.
Ale ja trafiam pytanie, ale to jest...
Gdybyś mogła cofnąć się w czasie, co byś zmieniła?
No, no, no. <gasps> To jest bardzo filozoficzne pytanie.
O matko jedyna.
Tak.
Czy kiedyś było podobne pytanie, ale dotyczyło mojego życia i odpowiedziałabym w tej strefie, że kompletnie nic, bo każde doświadczenie gdzieś nas zmienia, tak, i buduje naszą tożsamość.
Ale ogólnie, gdybym mogła się cofać w czasie, nawet kilka seriali jest przecież takich, nie? No.
No i są, tak.
Gdybym mogła się cofać w czasie, no to na pewno próbowałabym zapobiec wszystkim tym złym wydarzeniom, które doprowadzają do powstania wojny, do cierpienia tak ludzi na szeroką skalę. Przyspieszyłabym pewne wynalazki, jak na przykład odkrycie, nie wiem, penicyliny, tak, żeby gdzieś tam móc wcześniej pomagać ludziom. No nie mówię, że nagle bym się pojawiła, nie wiem, w epoce kamienia łupanego <laughs> i podarowała im mikroskop, tak?
<laughs>
Ale generalnie na pewno, ale ja bym to wykorzystywała nawet, jakbym miała taki dar, to ja bym nawet nie chciała być może za bardzo ingerować, no w takie najważniejsze może rzeczy, ale słuchajcie, zobaczyć na własne oczy, cofnąć się, Rzym,
Mhm.
No.
jejku, średniowiecze, nawet między dinozaurami bym pobiegała <laughs> sobie, nie wiem.
Tyle mi teraz rzeczy przyszło do głowy.
Moja droga, proszę.
No, teraz ja, dla Pawła.
To dla ciebie. Ja mam dla ciebie idealną książkę, jak tylko skończymy oglądać ten film, dam ci ją i będziesz mogła poczytać i sobie
<laughs>
Tak?
pobyć w takim miejscu.
Dobrze, dobrze, Paweł mam. To będzie jedno z tych pytań.
O! <laughs> Tak.
Trudnych pytań. O matko, dobrze, że ja na nie nie trafiłam, bo ja mam taką litanię, taką litanię mam.
<laughs>
A to mogłoby być niebezpieczne. Paweł, co denerwuje cię w miejscu, gdzie pracujesz?
A więc jakby wyjaśniając, my zdecydowaliśmy, że w sensie jakby się na przykład mi czy Mai to wylosowało, to możemy powiedzieć o YouTubie jako o miejscu naszej pracy.
Tak.
No i w moim przypadku powiedziałbym, że na YouTubie najbardziej denerwuje mnie cały ten, powiem tak, algorytm, którego nie rozumiemy.
O, dokładnie.
Od czego zależy, czy wy widzicie nasze filmy, czy nie widzicie, czy wam się je wyświetlą, czy trzeba klikać dzwonek, nie klikać dzwonka, czy się wam proponują, czy się nie proponują, bo my naprawdę, są filmy, przy których siedzimy długo. Za długo.
Napracujemy się, jak ja miesiąc.
Tak, pojedziemy do Gdańska, zwiedzimy wystawę, a wy tego nie zobaczycie.
To. A jak ja przy Outlander Book Tagu poświęciłam miesiąc czasu opanowanie green screena, uszycie sukienek, <laughs> tak?
Moje życie. Dokładnie. Jeszcze green screen.
Strojów średniowiecznych i...
No a YouTube powiedział, no nie, niestety.
No nie, nie, nie.
Więc to mnie przynajmniej, no ale wydaje mi się, że nie tylko mnie najbardziej w YouTubie denerwuje.
Tak było.
A ja odpowiedziałam razem z Pawłem. To może ty się dołączysz, bo będziesz się wtrąciła.
Co mnie denerwuje, ale tak już narzekamy na YouTube, moi drodzy, na YouTube, na najlepszą platformę, jaka istnieje.
Nie, ale to chodzi rzeczywiście z tym algorytmem.
Puściłam oczko, żeby nam lepszy algorytm dali.
<laughs> Ale to rzeczywiście, co Paweł powiedział, jest ważne, bo tego
<laughs>
Tak, nie, ja się zgadzam z Pawłem, ja nie ogarniam, co się dzieje na YouTubie.
się nie da okiełznać intelektualnie, no. No bo jak coś rozumiesz, to jesteś w stanie się dostosować i pracować, żeby...
Tak.
Tak?
Było jak
A tak,
A to się zmienia cały
najlepiej.
co...
czas i...
Kto teraz komu?
Ja, Mai...
Paweł, tak.
Proszę.
Już nam się kończą pytania.
Tak.
O, Maju, czego potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej?
O.
To jest trzecie pytanie. Kiedy jesteś chora?
Kiedy jestem chora, czego potrzebuję, żeby się poczuć lepiej? Potrzebuję, żeby opiekowała się mną moja mama.
Tak wiedziałam, że to odpowie.
Znaczy,
O.
bo ja ogólnie, ja nie lubię bardzo, wiecie, to jest najgorsze, jak się mieszka samemu, że nie ma kto wam się zająć, jak jesteście chorzy.
O! <laughs>
I to mnie najbardziej przeraża, że kiedyś nastąpi ten dzień, kiedy ja zostanę sama i nawet gdzieś pojadę do jakiegoś totalnie innego miasta i nie będę miała nikogo, kto mi przyniesie herbatę.
Nie ma kto herbatki podać, przytulić. Ale wiesz, ty na hasło mamusiu, potrzebuję cię.
Ja wiem, ale to...
To wiesz, że ja wsiadam w pociąg, samochód, samolot, gdzie tam będziesz, ja
O.
Dzięki.
pędzę.
No bo mama się umie mną zajmować, jak jestem chora. Potwierdzam.
Potwierdzone info. <laughs> Kto teraz komu?
No tak. Ja losuję teraz tobie.
Tak.
Dobra, moi drodzy. Pytanie numer 7. Mamo, co robisz dla rozrywki w weekendy?
<laughs>
A czego ja nie robię?
<laughs> I teraz się okaże, jakim ja jestem nerdem.
Tak. <laughs> Wszyscy
Po prostu.
To prawda.
czytamy.
Masakra. Więc w weekendy pomijam nagrywanie, jeżeli jest ten okres, w którym mogę to robić.
Mhm.
Ale ja wtedy no, albo czytam, albo oglądam filmy, albo <clears throat> wciągam się w kolejny serial. Nie, kochani, nie powiem wam, że fizycznie, nie wiem, biorę udział w maratonie, zdobywam szczyty, jeżdżę gdzieś po okolicy, bo to nie jest prawda. Ja jestem domatorką.
To jest prawda <laughs> akurat. Dobra, mamo, w związku z tym, że to jest twój kanał, zostało ostatnie pytanie, odpowiedzmy na nie wspólnie, ale ty poczyń
Tak.
Tak.
honory i przeczytajmy.
Dobra.
Tak.
Dobra.
Ciekawe, jakie nam zostało. Ale fajne na ostatnie pytanie,
O!
Dobra.
słuchajcie. Generalnie to jest pierwsze na liście. Jaka jest twoja najlepsza cecha fizyczna?
Czyli każdy wymienia.
Tak.
Moja najlepsza cecha fizyczna to są dwa ostatnie palce u mojej prawej nogi.
Po którym jak zginiesz, wszyscy cię rozpoznają.
Paweł jeszcze tego nie wie.
Jeszcze tego nie znam.
Paweł, poznasz tę historię. Wy nie możecie wiedzieć dlaczego, ale Paweł, niedługo to zobaczysz.
Dobra. Okej.
I zrozumiesz, dlaczego są najlepsze palce.
No ale to przecież możemy widzom zdradzić.
Nie.
Nie, no ale generalnie jest to, nie jest to nic obrzydliwego, nie, ale jest to taka cecha <laughs> szczególna, po której rzeczywiście, matko, oby ten moment nigdy nie nastąpił, ale nie umrzesz.
To są informacje, które nie powinny wyjść. Jak kiedyś umrę i <laughs> stanie mi się coś strasznego, nie będzie można zidentyfikować moich zwłok,
Wiesz, jak ja teraz sny będę miała?
O Boże.
Czy ty wiesz, jak ja teraz będę miała sny?
to można mnie rozpoznać.
Całą noc się będę identyfikowała po tych palcach.
Można mnie rozpoznać po palcach. <laughs> Koniec. Mamo?
Dobra, jaka jest moja najlepsza cecha fizyczna? Boże, ja nie mam najlepszych cech fizycznych.
Ja ci mogę 10 wymienić.
No proszę, proszę.
Oczy, włosy, uśmiech.
Nie, włosy nie. Uśmiech.
No masz super uśmiech, radosny.
No dobrze, no to uśmiech i zielony kolor oczu, który kocham. I Maja go odziedziczyła.
To prawda.
O.
Paweł?
Ej, teraz ja? Ojej. Ja też nie mam.
Musisz mieć jakąś. Zastanów, Paweł, co lubisz?
Zastanów się.
Linię swojej szczęki.
<laughs> Tak, linię swojej szczęki. Nie, już wiem.
Zadarty nos.
O, to bardzo lubię, bo...
Na przykład potrafisz biec na 100 kilometrów i nie masz zadyszki.
No. No mamo, my nie jesteśmy Zuzanną B.
<laughs> No właśnie, tak.
No, Zuzia by tu
Ty
Pozdrawiamy.
odpowiedziała zaraz, nie?
dobrze już prawie powiedziałaś z tym nosem, ponieważ to jest takie coś, że jak się widzi mnie i moją mamę, no to bardzo widać,
Sprawność fizyczna.
Tak.
<laughs> że jesteśmy spokrewnieni. Ale historia, chodzi o kolor moich włosów.
Tak.
Ponieważ są osoby, które mnie pytają, ty masz naturalnie taki kolor?
Dobry.
Farbuj. Ja mówię, no przecież jak, no ja farbuję włosy, zastanów się.
Ale masz, no, o, boski masz. <laughs>
A oni mówią, zazdroszczę. I wtedy mi jest tak miło. To wtedy mi jest miło.
No widzisz.
Dobrze.
Ale normalnie, wiecie? Ale wiecie, ja wam coś powiem. Wiecie, z czym człowiek ma problem? Wiele osób z czym ma problem?
Z czym?
Z prawieniem sobie komplementów.
Self-love. No właśnie.
Ja nie mam.
<laughs> W sumie my z Mają nie mamy, jak robimy sobie miniaturkę.
Matko, ja mam, ale chciałam powiedzieć, że ta wersja, którą Maja zrobiła mnie w Simsach, Boże, całą noc mi się dzisiaj śniło, że tak wyglądam. <laughs> Także dziękuję ci bardzo.
Jakby ja to robiłam tak, wiesz, na podobieństwo.
No i słuchajcie, dziękuję wam bardzo, <laughs> moje
Nie ma sprawy.
O.
Było bardzo miło.
słodziaczki, że u mnie gościliście i podeszliśmy na spokojnie do tego
Tak, tak.
Fajnie było.
tagu, tak? Było bardzo sympatycznie.
Bardzo fajnie było.
Jeżeli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i subskrypcję na najlepszym kanale na YouTube, czyli
Łapki w górę.
Prowadzonym przez kobietę.
Przekartkowane.
<laughs> Chciałam powiedzieć po 40. Ale nie, dużo świetnych kobiet po 40 ma kanały.
To prawda.
Dużo, naprawdę.
Dobrze, chciałam tylko powiedzieć, że łapki w górę mile widziane, subskrypcje jeszcze mile widziane i komentarze wasze.
Tak.
To jest najmilej widziane.
Ale słuchajcie, bo to nie jest jedyny tag, który my dzisiaj
To nie koniec.
Uwaga!
To nie koniec.
nagrywamy. Wow, wow, wow.
Zapraszamy na, uwaga, kanał P42. Zapraszamy serdecznie.
Ale nie powiemy, co będzie.
Zapraszamy.
Nie.
Muszą wejść i zobaczyć.
To tajemnica.
Są bardzo fajne rzeczy. I
Bardzo.
Super.
tu, i tu.
Także pożegnajmy się grzecznie.
I ja jeszcze chciałam powiedzieć, mogę jeszcze chciałam coś powiedzieć, że Paweł jest gościem idealnym.
Możesz.
Naprawdę. Ja w ogóle się nie czuję, że ktoś obcy pałęta mi się... <laughs> Jest naprawdę mega sympatycznie, od razu się jakby nawiązała nić porozumienia między nami.
O tak, to prawda. Ja śpię, a oni sobie rozmawiają w kole.
Także słuchajcie, polecam, zapraszajcie Pawła, bo jest naprawdę super.
<laughs> Coś w tym jest.
No to co, żegnamy się.
Miło mi. Żegnamy się.
Pa, pa!
Pa, pa.
Cześć, cześć kochani, witam was serdecznie w dzisiejszym filmie. Jest on dla mnie mega wyjątkowy, bo słuchajcie, po raz pierwszy moja córka w To możemy dać na mema.
Dobra.
Jeszcze raz.
Fabryka memów.
Nie czuła, że cię chwyciłam. Nie trafiłam prawie, jeszcze raz.
Mamo, ja mam taki puszek.
Dobra, jeszcze.
Chwila.
Dobra.
Będzie więcej backstage'u.
Jeszcze raz. Dobra.
<clears throat> Dobra. Cześć, cześć, Bo ja się zaraz popłaczę i kupa z tego będzie, no.
Dobra już.
Zobacz, czy nie mam dziabonga. Dobra, bo mi się taki dziabong robi, dobra. Już patrzymy ładnie.
No.
Ta tajsko-khmerska to w ogóle ja byłem przerażony i żyję.
Ja bym nawet się ze świętą... Ja bym się nawet ze świętą krową dogadała. <laughs>